Na miejscu trzecim uplasował się Maciek Dąbrowski. Aha, chodź, statuetkę masz. Gratulacje. Drugie miejsce zajął Piotrek Młochowski. I zwycięzcą turnieju chyba nie po raz pierwszy został Kajtek Widomski. Gratulacje, Piotrek, gratulacje dla was wszystkich, słuchajcie. Gratulacje. Dwie sekundy, trzy sekundy dla fotoreporterów.
Jak to trzy sekundy? Co to co za trzy sekundy? Trzy sekundy to można, nie powiem co zrobić, no.
Nie wiem, czy dobrze, że grałyście tego pełnego seta, dziewczyny. Bo to no. Trochę trwało. Nie, żartuję oczywiście. Super, że się tak spadło, bo miałyście szansę naprawdę pograć. E, dziękujemy bardzo. Zakończyliśmy ostatnią kategorię dzisiejszego turnieju, czyli e, turniej kobiet. E, dziękujemy wszystkim za udział, dziękujemy za grę. E, I podsumujemy sobie drobnymi nagrodami ten turniej na koniec. E, czwarte miejsce zajęła Jasia de Bello. Zapraszam.
Proszę się uśmiechnąć tu do pana.
E, trzecie miejsce zajęła Ada Dąbrowska.
Mocno klepać.
No i nasze finalistki. E, drugie miejsce Ada Borowik.
Ale jeszcze jedno zdjęcie.
Dobrze, i zwyciężczynią dzisiejszego turnieju kategorii kobiet została Miłka Kopacz. Dzięki, dzięki, że mnie zmęczyłaś. Gratulacje. Gratulacje. Tym razem trzy sekundy dla fotoreportera.
Nie, dwie i pół, dwie i pół.